Halo moi kochani, witam was w kolejnym odcinku Co to jest?
There can be no life without order. Good, evil, darkness, light.
Darksiders dwa.
There must be balance in the universe. Such is the decree of the Charred Council, an ancient body charged by the Creator to preserve the very fabric of existence. But the balance has been broken. Even now, Earth smolders in ruin, fallen to the demon lords, and the Destroyer carves a new kingdom amongst his mighty chosen. Some say the Horseman War triggered the apocalypse, that he rode to Earth unbidden and doomed all of mankind. But what of the other horsemen, fearless enforcers of the Council's will? What of fury, strife, and death? To know those names, you must first know another. Nephilim, cursed union of angel and demon. The Nephilim took countless realms with the sword and burned them to ash. But four amongst them grew weary of the slaughter and feared their conquest would imperil the balance. And so a truce was made. The four would serve the Council in exchange for unimaginable power. Thus were the dreaded horsemen formed, and the riders' first task was to purge their own brethren from creation, to annihilate the Nephilim and destroy their souls. Let us now cast our gaze to one amongst the four. Not War, who lies chained at the Council's feet, professing his innocence, but one who would save his brother above all else. He has many names: Kinslayer, Executioner, Death.
Także to jest Darksider, Darksiders dwa. Pytanie do was, kochani, czy zrobić z tego serię, bo mamy trochę miejsca na to, żeby dodatkową serię gdzieś wklucić, a ta gra mnie naprawdę intryguje. To znaczy chciałbym ją przejść.
To buy War's freedom, Death swore that he would resurrect humanity.
Także na pewno będzie jakaś jeszcze ankieta na Facebooku, czy coś.
But he knew not how this might be done.
I się zobaczy się, zobaczy się, się przekonamy, bo gra naprawdę fajna, oczywiście kupiona gdzieś w jakimś humblu bumblu razem z pierwszą częścią.
And so Death rode forth into the icy vale, the keeper of secrets.
W poszukiwaniu całunu jedzie jakiegoś, czy coś tam, nie wiem, sowa z, z Hogwartu leci i na zielonym koniu jedziemy. Śmiercią. Dobrze więc, yy, tak jak wspomniałem, w Humblu dziś kupiłem go za sześć dolarów chyba razem z Darksiders jeden i z dwoma częściami Red Faction. Guerrilla i Armageddon. Guerrilla.
Dobrze, więc pierw, bo przyznam się, że to jest trzecia moja styczność z tą grą, taka, że trzeci raz ją odpalam, bo wcześniej miałem włączone... E, zbugował mi się ta, całkowicie start mi się zbugował. C W S Wilbot, czyli rozpacz, z, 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 postać stawała w miejscu, nie mogłem zmienić rozdzielczości, nie wiem, czym to było spowodowane. Ale teraz widzę, że już jest w miarę okej. Jedziemy z tym. Bardzo fajne audio. O, na alcie jest szarża rozpaczy. No, używam szarży i biegniemy szybciej, nie? Nie no, szarża jak szarża, powinno na przeciwników to jakoś działać, ale mniejsza. Ponieważ ta gra jest bardzo fajna. Ja gram teraz na klawie i myszce, bo nie wiem, jak to się ustawia na, na pada, a nie chcę się męczyć. Cyk, mogę wskakać na ściany. Dobra, na lewym wprowadzam ataki. Come at me. Na alcie jest unik. Kurwa, gra jest naprawdę, że tak powiem, dynamiczna. A coś mu wypadło. Nie wiem, co to przed chwilą się stało, jakiś taki demon wskoczył. Oh my god, trafił mnie. Nie wiem, jakieś buty mu dropły. <laughs> W tej, w tej grze się zbiera itemy, co ciekawe, one dropią. Widać, że losowo, bo wcześniej mi dropło co, inne, co innego. Trochę słabo je widać na ekranie. Wcześniej na O jak wciskałem, to w ogóle wyskakiwał menu i jakieś kupa cała strasznie się działa. Dobra, o! Co mogę? Mam tutaj buty, o, rękawiczki. Wyposaż? Dobra, wyposażył. A tu mam buty takie albo takie, to takie wyposaż. Wyposaż. Widzicie, mamy poziom, doświadczenie, zdrowie, gniew, siła, obrona, magia, odporność, broni, coś tam, coś tam i coś tam. Tu jest kosa. Co to jest? To jest mapa. Umiejętności. O, nekromanta albo herold. Statystyki, postać, lista ataków, zdolności. Kruka jakiegoś mam, się nazywa Proch. Skrzydła dziób i pióra, lecz nie jest zwyczajną wroną, może to jednak ze sztuczek wroniarza, a może kolejna z jego klątw, służy młodemu jeźdźcowi za przewodnik po licznych dotkniętych plagą świata. Dobra. I od razu jest pierwsza rzecz w takich grach. To znaczy, jak człowiek wyczai, że na jakimś przycisku może szybciej poruszać się niż po prostu same poruszanie, to będzie to stronę śmierci to używać. I jak widzimy na uniku, jak wciskam, to... O, jak fajnie się otwarło. Znajdź sposób na ocalenie wojny. A powiedz po ścianie, podbiegnij do niej pod kątem i skocz. A, fajnie. I trochę Prince of Persia. O, uwolniłem jakiegoś typa.
Giń! Jeb, jakiś młotek mu dropnął. Podnieś. Co to jest ten młot? Wyposaż. O, i teraz z młotem chodzi zamiast kosy? Ciekawe. O, na prawym ją teraz mam. Oh my godness. O, jakaś skrzynia, interakcja. Nie, to rozerwał. Co to jest zielone? Eliksir zdrowia, podnieś. Okej. Jedynka to są eliksiry zdrowia, a dwójka to są gniewu. Mm. Um, mm, trochę spadłem. No. No już wiem, że sterowanie w skakanie po ścianach będzie kupowate. Oh my god, nie widać nic. Jakie to ma jebnięcie! Trz. O kurwa, na dwa strzały poszedł. Topór jakiś, podnieś. Wolne. To jest zamiast tego? To jest nasz topór, jak już mam. Ma większe pierdolnięcie. <laughs> Jak ich rozrywa. O, postać się zbugowała. Tererere, kisialala. <laughs> Jakie głupie. Dobra, podnieś ten topór też. One jakieś poziomy mają, nie, mogę je zwiększać. O, śmierć może przemieszczać się po drewnianych słupach. Skocz space w jego stronę, aby się go chwycić. Okej. No. Czekaj, wciśnij shift. Aha. Żeby odchylać się, to trzeba shift. Co to jest? Jakiś typ zniknął. Nie wiem, coś czarnego, jakiegoś kombosa odpaliłem chyba. O mój Boże. Ta gra jest too good. Coś się na typie pojawiło, ale nie wiem, co to było. Nie zdążyłem przeczytać. Jeb, jakieś kombosy robię w ogóle karwasze. Dobra, podnieś wszystko na razie z ziemi. No dobra, tutaj do góry trzeba wejść. Ups. Nie! You stupid motherfucker. Jeb, nawet jest animacja wbijania się w ziemię. W ziemię. Ta gra jest too good. Tyk, do góry. Dobra.
Oh my god, ta walka jest bardzo, bardzo, ale to bardzo dobrze zrobiona. O mój Boże, mogę przytrzymać pierdolnięcie. Oh my fucking god. A lewego też mogę? Nie. Tu go jak go w ziemię wbija. Epic! Elegancko. Dobra, jeszcze do góry teraz. Czekaj, wspiąć się po ścianie powinni wprost na pnącza. I skocz. Hmm. No. Jak mam tam wskoczyć, lol. A, tu do góry można wejść, okej. Dobra, jesteśmy. Obłąkany śmiech. Fuck, nie trafiłem go. Haha. Kolejny młotek. I hajsidło. O, o, coś się coś dzieje. Nie wiem, jak tego używać. Takie czerwone coś na typie się pokazuje. O co chodzi z tym? Nie jest wytłumaczone. Dlaczego mi to gro robisz? Czego nie tłumaczysz? Co? A wychylić się... Dobra, do góry się wychylimy. Chyba teraz tu w lewo. Tam mam iść? Ja tak obstawiam, okej. Oh my god, duży koleś. Duży typ. I ma lodową czachę i dymi z niej. Lodowy gigant, okej. Ups, wciśnij albo wykonać unik. Jebaj mu z młota. Gra jest na, naprawdę jest szybka wymiana ognia. Nie wiem, zaś coś puściłem fioletowego i zaczął kombować coś go. Aha, aha, frajer. Trz. Co to jest? What the fuck? Ja się w to zmieniłem? Okej. Mm. To było trochę unexpected. Dobra, zmieniłem się w jakiegoś przejebanego kościeja. Thanatos, nie? To jest Bóg.
Orzeł skoczył. Dobra, już wiem, że bieganie po ścianach nie jest moją... Oh my god, dobra. Powiedzmy, że to pykło. A, czas na łamigłówkę. Interakcja, no wciskam. I co? O, to tyle, jeżeli chodzi o łamigłówkowanie. Wsadził tylko to do środka, dobrze! Nic tylko jebać! Kodeks stresa, tak jest. No, siła, moc, masa, mięśnie i bijemy się, co tam za gadki, jakieś umysłowe pierdoły. Ale windę trochę popsuliśmy. Trochę się nam spsiła winda. Dobra. Nie wbiegnę tu. To jest trochę teraz chujowe, bo muszę skoczyć na to. Na to. Nie, wyżej się już nie da. Brawo, brawo, brawo. I dropik na E. Śmierć może kontynuować bieg po równoległych lub prostopadłych ścianach. To trochę taki Prince of Persia, ale ułomny, moim zdaniem. Albo God of War, tak troszeczkę łażę po ścianach. Odejdź stąd! Jeb! Skały spadają, wszystko się wali. Cyk. Pochylim się do góry. Nie, teraz tu. O. Oj, bym nie doleciał. Dobiegliśmy bardzo ładnie. Ja, to jest konus. O, czy ja mogę spaść z tego tam na dół? Pewnie tak, więc wolę nie sprawdzać. Oh my god, typ spadł i ten, ten gold tutaj <laughs> wpadł z powrotem. Jak słodko zrobione. O fuck, dostałem. Oh my god. Masz zmota. Boom, szakalaka! Dobra, to good. No nie biegnij tu, tylko tam. Jeb się zabił. O mój Boże. Dobra, to skakanie w tej grze jest tragiczne. Ja muszę wejść na tą ścianę, czekajcie, nie tu do góry, no, no tu po prostu muszę tak. O, teraz dopiero załapał, o co mi chodziło. Teraz w dół. Tędy.
Brawo! Brawo, geniuszu, kurwa, tam chciałem skoczyć. To jest... Już widzę największy minus tej gry, nie? Czyli system chodzenia po tych ścianach i tych gównach. Boże, czemu oni wrzucają takie coś do gry? No i co? Wychyl się w prawo, w prawo chcę skoczyć. Jest! Udało ci się, brawo! Sprytny Zbysiu. Super, jesteś super, naprawdę, udało ci się, nie, fenomenalnie. O, jest nasz kruk, w końcu się znalazł. Śmierć może przemieszczać się po drewnianych słupach. Skocz w jego stronę, aby się chwycić. No to raz to Assassin's Creed, nie? Co jeszcze? Po czym jeszcze mam skakać? Dawajcie mi tu jakąś wieżę, zdobędę jakąś tą widowiko, wido, widokową. Chwila tu. Teraz do góry. No shift to wiem. Ja pierdolę, pół dnia będę skakał. Nie mógł wejść od frontu jak człowiek, tylko zawsze oni muszą gdzieś tam po jakichś uciulanych tych łazić, skakać. W jakichś piwnicach, katakumbach. Proszę bardzo, o. Jakieś portele, portelełe. Dawaj mi jakiegoś bossa w końcu, bo się nudno robi. Dawaj mi tutaj, ja chcę krwi!
Voices, always voices. Torment without end.
O.
Keeper of Secrets, I need your help.
I helped you once before, horseman.
Jaki śmieszny.
Look at me now. How I curse that day. How I curse you.
Careful, Crowfather. I'm not here to put you out of your misery.
Wroniarzu.
Not yet.
I know why you've come. Your brother, the one called War, he's been imprisoned by the Charred Council and awaits their judgment. For dooming the Earth, for mankind's extinction. Why should I care about your brother's fate?
Because you know the truth, your secrets can save him.
The Council will condemn War, strip him of power, let him rot in oblivion, to hide the truth. My secrets cannot prove his innocence, horseman.
No, but they can help me to erase the crime.
Bring mankind back from extinction. Madness.
If it's balance, who better to show me the way?
Madness. This is Sparta!
Should a way exist, you will find it here.
O, zielona kamienia.
The Tree of Life.
Tree of life.
Let me pass.
You shall not pass.
Not yet. That which you gave me, you will take it back.
In exchange for its secrets, you agreed to keep the amulet.
No. The voices, they curse and threaten without end. They cry to return. You must destroy it.
I Cannot.
You annihilated their flesh.
I cannot.
Why do you guard their souls?
Open the portal.
Uuu. On mi trochę przypomina z, z ryja, gęby.
You will not pass while I live.
O, będzie walka jednak. Spa, Spawn, sypy, w, sypy A W N. Z Marvela taka postać, nie wiem jakiego uniwersum. Taki typ, cały był w ciemności. Nawet film zrobili o tym, całkiem niezły.
Here your brethren are trapped in eternal torment.
I w chuj się jarałem tym komiksem, bo on był taki hipsterski wtedy, nikt za bardzo tej postaci nie znał.
Do you wish to join them? And what of war?
Polecam. Był taki z cienia, taki, taki stwór dziwny na nim był.
Would you kill your brother to save your precious banner?
Trochę jak symbiot z tego, z Spidermana, taki czarny ten i on, się, on był takim mścicielem.
He is innocent. Are you so certain?
Dobra, będę walczył chyba z tym. Z kruczaczarzem, wroniarzem. Co to jest za typ? Wo- walczę z moim bratem? Ten to ma miecz, nie no. Dobrze, za czterysta mu wyjebałem. Oh my god, on jest twardy. Woohoo! To przynajmniej chyba w jedynce się chodziło wojną, nie? Z tego co kojarzę. Aaaa, quick time events, nienawidzę was! Potion na życie, bo mnie rozczula. Oh my god. Dobra, używanie prawego jest słabe. No, nie da się go prawem trafić. Dupci! Kurwa, nie mam bloku, tylko same uniki lamerskie. Załatwiłem go. I co teraz? Trz, trz, trz. Bracie, nie! O. I który upadnie? Jeb go dobił. O tak, jak mi smutno. Zabił jeźdźca. Znajdź sposób na ocalenie wojny. Interakcja. Jeb go nabił. Co? Jak se go postawił w ogóle? What the h...
Open the portal.
O, o, kamyk się odpadł.
Your secrets die with you, old fool.
My secrets are not yours.
Ups, chyba coś się rozjebało. O, fuck! O co chodzi?
Zdropił wrony. <laughs> Co to się stało w tej grze? Także to było, co to jest Darksiders dwa, sam za bardzo nie wiem, o co chodzi.
The uncountable worlds of our universe swirl in an endless abyss.
O, o, filmik!
Many worlds ravaged by time or conflict are swallowed by the abyss, returned to the nothingness from which they were formed. But others linger for eternity on the brink of annihilation, that creation might be balanced with destruction. And in the final moment of battle, death was banished to one such world in the autumn of its life, yet not far from the edge of darkness. Had death been sent to his doom? That answer would be found in the horseman's future and in his past.
Be still, horseman.
O, Thor!
You are wounded.
Don't touch me.
Jakiś wielki, jaki krasnolud, trochę przy gruby.
Your arrival here is a bad omen. Yes, troubles me greatly.
Old one, there's more trouble ahead if you don't start making sense. Where is the Tree of Life?
Life? <laughs> This world is dying, lad. Choking on chaos and corruption. We can do little to stop it. Soon, the great tree too shall perish, and with it, the last of my people. Is that not what brought you here, Pale Rider?
I seek the tree, for chaos and corruption don't concern me.
<laughs> Co się dzieje? Jak go zlepił? Um. Ups, Daisy, trochę twardy jest ten typ. Dobra, shift namierzanie przeciwnika, nie lubię tego używać. Dobra, rozkurwiłem jednego. Zmota ich, tak jest, znaczy stopora. Ups. On jest schowany za tym, aha, cwaniaczek. Oni są za łatwi. Next, please.
You fight well, but this corruption can't be beaten with a blade. Seek out the Forged Sister. Ask her about the fire of the mountain. Help her, and she will help you reach the tree.
Także
As for me, I must return to my work.
O, są nawet dialogi. Kim jesteś, koksie?
And who are you to command a rider?
I am a maker, older than even the Charred Council.
O!
These hands have laid the foundations for many But that was long ago, and now they but Hardly know the touch of stone.
Twórca. No spore masz łapy, stary, się nie dziwię. Dobra, drzewo życia.
Are you not curious as to why I seek the tree?
I would not presume to question one of the four, but yes, tell me.
I must restore humanity to redeem war.
Tell me.
Heaven and hell battle upon the shattered earth. All creation trembles, and at the center of it all stands your brother.
Także tego, no.
He is innocent.
Pogadali se.
I never said he wasn't.
On jest niewinny, temu nie przeczę.
The tree holds power over life and death. If you would resurrect humanity, then you are headed in the right direction. Be warned! A dark presence dwells now within the tree, and the path is barred by corruption.
O. Dobrze, moi kochani, to było na tyle, jeżeli chodzi o co to jest. Jeszcze sprawdźmy sobie może ekran. E, mam poziom pierwszy. Jak się leveluje postać? No tu jest postać, nie. Umiejętności. Punkty umiejętności mam zero. Nie wiem, nie dostałem widocznie jeszcze levela. Kopnięcie ostrza. Unik z kontrą, żniwiarz. E, ostrze brzytwy. No, to są jakieś tam super ciosy. Jak widzimy, jest panel umiejętności, na pewno je można rozdawać, są bardzo fajne. Widzę dwa drzewka. Poziom zdrowia przyzwanych guli. Śmierć przyzwa za grobu żądnej krwi gule. Bądź cięcie znikąd, czyli śmierć teleportuje się przez plac boju i wyprowadza plan na atak. Także jeżeli wam się podoba ta gra, to możemy z niej zrobić serię. Jestem skłonny właśnie, żeby a, nagrać całą kampanię, fabułę, no. Także jeżeli byście chcieli, to czekam na miłe komentarze pod filmikiem. Do zobaczenia, moi kochani, to było Co to jest Darksiders dwa?